Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zapoznam Was z produktem szczególnym, wyjątkowym na tle wszystkich innych rzeczy, którymi się do tej pory zajmowałem. Są to figurki Transformers Third Party, ponownie dodatkowe kasety do Siege Soundwave'a, jednak w odróżnieniu od zdecydowanej większości innych figurek firm trzecich jest to projekt czysto garażowy, autorstwa jednego fana. Konkretnie Toraska z polskiego fandomu Transformers i grupy facebookowej Transformers Polska. Figurki wykonane techniką druku 3D, własnoręcznie zmontowane przez autora, zatem niezwykle ciekawa rzecz. Jako że bardzo lubię kasetkowe Transformery, nie mogłem się oprzeć wypróbowaniu tej dwójki i kupiłem jeden zestaw. Przed Wami Toras Workshop, RadioRex i Stereosaurus, czyli fanowskie interpretacje Overkilla i Slugfesta. Ta para kasetkowych minionów Soundwave'a to kolejny mniej wykorzystywany w fabule postacie. Decepticońskie dinozaurki przewinęły się w całym jednym odcinku oryginalnej serii animowanej Call of the Primitives, a później w paru komiksach. Oryginalne zabawki z lat 80. nie dostały jak do tej pory sensownego oficjalnego update'u, jedynie Overkill był raz czy dwa rekolorem niektórych figurek Grimlocka, ale wiadomo, że to nie to. Istnieje też parę wersji third party tych dinomaluchów, ale tylko dzieło Toraska pasuje stylistycznie i rozmiarowo do innych Siege kaseciaków. Figurki dotarły do mnie zapakowane w niezwykle eleganckie pudełeczko, też własnoręcznie robione i to z wysoką dbałością o estetykę. Jest nieduże, w sam raz na dwie małe figurki, od frontu zdobią je bardzo ładne rendery obu dinozaurów, wygląda to niesamowicie profesjonalnie. Na dole pudełka znajdziemy informację o tym, że nie są to figurki produkowane masowo, lecz prywatny custom. Z boku Changes from cassette to dino and back. No, wybitnie stylistyka rasowego produktu third party. Na drugim boku autor umieścił skróty do swoich mediów społecznościowych. Wystarczy zeskanować kod, żeby uzyskać dostęp do jego strony na fejsie, Insta i YouTubie. No ja te wszystkie linki i tak umieszczę w opisie. Prehistoric Beasts Come Back to Life. No i jeszcze informacje o ruchomości modeli. Naprawdę fajne, klimatyczne opakowanie. Dzięki czemuś takiemu tym bardziej mamy wrażenie obcowania z kolekcjonerskim produktem, który wyszedł od fana dla fanów. Figurki mogłyby być zapakowane po prostu w strunowe woreczki, ale tak mamy prawdziwie premium doświadczenie. Obie kasetki spoczywają sobie w środku, w przytulnych zagłębieniach w gąbce. No naprawdę plus dla autora, że wpadł jeszcze na pomysł takiego customowego opakowania. Wewnątrz znajduje się jeszcze dodatkowy kod QR kierujący nas do instrukcji, ale ja akurat poradziłem sobie bez niej. Dość o kartonie, najważniejsze są tutaj w końcu figurki. RadioRex i Stereosaurus, albo jak kto woli Overkill i Slugfest w trybach kasetek wyglądają całkiem przekonująco. Muszę przyznać, że już na starcie, przypatrując się alternatywnym postaciom tych maluchów, czuję spory podziw dla autora. Zaprojektować coś takiego samemu, obmyślić, wydrukować i zmontować to, no według mnie nie lada rzecz do rozgryzienia. Ja nie mam tak technicznego umysłu, bo składanie z klocków Lego to jednak ciut inna para kaloszy. Dlatego podziwiam tego typu customiarzy. Kasetki jak kasetki są oczywiście prostokątne, pasujące rozmiarowo do wydań Hasbrowych oraz recenzowanych przeze mnie Eagle Boxa i Orang Boxa od Dr. Wu. Po prostu małe kasetki do schowania w kieszeni na piersi Soundwave'a. Nic to poza tym nie robi, no No i słusznie, no bo co ma robić? Są to bardzo statyczne tryby alternatywne. Oczywiście na powierzchni figurek widoczna jest ta lekko prążkowana faktura będąca efektem ubocznym druku 3D. Być może dałoby się to jakoś zminimalizować, drukując z użyciem jakiegoś innego materiału, no ale pewny nie jestem. Nie znam się na tym, więc opinię w tej kwestii pozostawiam ekspertom w dziedzinie. Od siebie dodam, że ta faktura mnie osobiście nie przeszkadza jakoś bardzo. Może na jakiejś większej figurce bardziej by mnie to kłuło w oczy, ale pamiętajmy o skali tych maluchów. To naprawdę nieduże figureczki, więc nawet postprodukcyjne, ręczne wygładzanie byłoby najprawdopodobniej bardzo uciążliwe. Ja się cieszę z tego, co mam i moim zdaniem jak na skalę tego projektu jest naprawdę dobrze. Kasetki są płaskie, w większości równej grubości na całej powierzchni, czym większość siege'owych maluchów nie była w stanie podołać. No może jedynie te narożniki u Radio Rexa tak ciut, ciut odstają od reszty konstrukcji, ale nic to, jest ok. No dobrze, ale jak sobie radzą z wchodzeniem do klaty Soundwave'a? No cóż, mieszczą się w slocie, klapka może się domknąć bez większych problemów, ale niestety mechanizm jest blokowany, zupełnie jak w wypadku Hasbrowych Rumble i Ratbata. Kasetki też nie zawsze układają się idealnie w tym slocie, trzeba je czasami tak maksymalnie rozpłaszczyć i zadbać o nierówności. No trochę szkoda, choć no po prawdzie po Rumble i Ratbacie jestem już trochę przyzwyczajony, że gimmick Sounda współpracuje z tymi minionami bardzo wybiórczo. No gdzieś tu wchodzą po prostu te setne milimetra różnicy, które nie zawsze da się przewidzieć. Wybaczam to tym bardziej w przypadku takiej garażowej roboty. Zbiorcze porównanie z wszystkimi moimi Siege i ala Siege kasetkami. RadioRex i Stereosaurus fajnie się wpasowują w tę gromadkę. Taka kolorowa zawartość pudła z kasetami w sklepie muzycznym całe lata temu. Transformacje są prościutkie, ale bardzo fajnie obmyślone. W kilku krokach z obu płaskich kasetek powstają całkiem przestrzenne robociki. Głowa Radio Rexa chowa się cała w korpusie, należy ostrożnie wydłubać i rozprostować łapki i nogi, unieść broń i złączyć połówki ogonka. Transformacja Stereosaurusa jest jeszcze prostsza. Rozprostowujemy po prostu wszystkie kończyny, złączamy połówki łebka i ogonka, podnosimy grzebień na plecach i ustawiamy odpowiednio działka. No i tym samym także drugi dinek staje przed nami w postaci robota. RadioRex i Stereosaurus to szalenie urocze mini dinozaurki. Niby Decepticony, ale i tak budzą sympatię, no bo jak to nie lubić czegoś, co jest takich kieszonkowych rozmiarów transformującymi się dinusiami. RadioRex w trybie robota jest ceratozaurem, natomiast Stereosaurus stegozaurem. Autor dokonał perfekcyjnej tranzycji oryginalnych projektów do postaci nawiązujących stylistycznie do kasetek Siege. Ta para wygląda po prostu jak wyjęta z tamtej serii, minus oczywiście faktura druku. RadioRex, aka Overkill, ma dynamiczną sylwetkę, w niczym nie przypomina tego godzillowatego ziemniaczka z generacji pierwszej, ma krótki pocieszny ogonek, wymodelowane te takie mini wyrzutnie rakiet, które nosił na plecach. No generalnie konstrukcja jest trwała, figurka nie sprawia wrażenia przesadnie delikatnej. Połączenia między elementami są sztywne i prawie nic się nie majta. Prawie. No jakoś tak się złożyło, że w moim egzemplarzu lewa łapka jest trochę luźna, ale jest to zamontowane z tego co widzę na takim mikrogwoździku albo przyciętej szpilce. Myślę, że dam radę w razie czego samodzielnie to jakoś usztywnić. Dinuś ma ponadto ruchomą szyję i szczękę, oba to stawy zawiasowe w zupełności wystarczające. Do tego ruchome w jednej osi przednie łapki, kulki w biodrach, kolanka i zawiasy w stopach, także całkiem ustawialna malutka figureczka. Myślałem, że do broni będą może pasować efekty strzałów, ale jednak nie. Chyba że ja czegoś tutaj nie widzę albo coś źle robię. Nie wiem. Stereosaurus jest równie uroczy. Malutki, trochę taki przysadzisty stegozaur. Na grzebieniu czy też płytach kostnych na grzbiecie widać chyba tutaj najwięcej niedoskonałości druku, ale Pewnie, no myślę, że dałoby się te płyty odrobinkę, odrobinkę spiłować, żeby były bardziej symetryczne. Przez schemat transformacji Dinek jest taki lekko spłaszczony i rozkraczony, niczym jakiś bulldog, no ale to w sumie dodaje mu tylko uroku. Ładnie podmalowane oczka, tak samo jak u poprzednika, fajne mini działka, zakończone takimi jakby, nie wiem, radarami, no nawiązanie do sprzętu figurki z generacji pierwszej. Stereosaurus może też oczywiście otworzyć paszczę i poruszać wszystkimi czterema nogami, każda jest na stawie kulkowym. Kozacki słodziak, w jego działka niestety też nie da się wpiąć efektów, ale jakoś strasznie mi to nie przeszkadza. Cała kolorowa zgraja kasetkowych minionów prezentuje się razem fantastycznie. Toraskowe dinki perfekcyjnie pasują do reszty i razem z ptaśkiem i gorylkiem od Dr. Wu oraz hasbrowymi kasetkami wyglądają jak produkty z jednej linii, nawet pomimo tej prążkowanej faktury. Co więcej, korzystając z okazji złożyłem zamówienie nie tylko na te figurki, ale też kilka dodatków, które autor przygotował w tak zwanym międzyczasie. Takie na przykład ruchome ramionka dla Siege Rumble. Oryginał ma łapki proste jak dechy, pozbawione stawów łokciowych. Toras Workshop prezentuje zatem zginalne łapki dla tego rozrabiaki, które wystarczy podmienić i tak prezencja tej minifigurki od razu się polepsza. Jest też plecaczek wzorowany na broni G1 Rumble'a i Frenzy'ego, który można założyć na plecy, wykorzystując fabryczny port. I tak Rumble albo Frenzy, jeśli takowego posiadacie, może się cieszyć bardziej G1-owym wyglądem z działkami na plecach. Elementu można też użyć jako dodatkowej broni dla Soundwave'a, takie nadgarstkowe piu-piu, pełnoprawne piu-piu, albowiem ten dziabąk w pełni współpracuje z efektami strzałów. Bardzo fajne dodatki, znacznie polepszające figurkę Rumble. Nabyłem także wiertło do Siege Impactora. Oryginalna broń zastępująca mu łapkę nie jest zbyt imponująca, a wręcz słaba, za mała, zbyt wiotka, mech. Toraskowy świderek za to to inna para kaloszy. Konkretne wiertełko, którym można no idealnie wiercić się w pancerz przeciwnika. Następne maleństwo bardzo polepszające wygląd figurki, z którą współpracuję. Ostatni bonusowy wydruk, jaki zakupiłem, to bardzo fajny element wzorowany na składanej pałce dołączanej do Soundwave'a. Takie przedłużki do broni made by Toras działają w identyczny sposób co oryginał, z taką różnicą, że nie zginają się w połowie. Kupiłem takich trzy, na każdą składałem się pałka z adapterem na końcu oraz prostopadłym do drążka dodatkowym portem. Dzięki takim elementom można przedłużyć rękojeści niektórych broni, nie tylko Siege Battlemasterów, otrzymując tym samym długie topory czy młoty. Świetna rzecz, bardzo bawialna. Prawie zapomniałem, że przecież klapki na przedramiona Sounda, zasłaniające te ordynarne dziury na dłonie, to także dzieło Toraska. Kupiłem je o wiele wcześniej i też jestem z nich mega zadowolony. Właśnie w ten sposób uzdolnieni fani potrafią poprawiać fabryczne niedoróbki. Wracając do Radio Rexa i Stereosaura, bardzo fajny secik minifigurek. Super projekt, bardzo dobre wykonanie, dokładnie na tyle, na ile pozwala technologia druku 3D. Przykład na to, jak ewoluowała ta gałąź twórczości z takiej lekko marginalizowanej ciekawostki sprzed paru lat do sporej branży dającej ogrom możliwości niezależnym twórcom. Jest to mały projekt, w całości wykonany przez jedną osobę, za to z masą serca i zamiłowaniem do tematu. Po prostu projekt od fana dla fanów. Naprawdę warto się zainteresować. Dwupak dinozaurków wyniósł mnie 75 zł, co wydaje się być niby sporą ceną za takie szkraby, jednak pamiętajmy, że oprócz wydrukowania elementów w grę wchodzą tutaj też montaż, customowe opakowanie, no i przede wszystkim czas poświęcony przez twórcę, bo druk jednej takiej figureczki to kilka godzin pracy maszyny. W związku z tym uważam cenę za jak najbardziej w porządku i gorąco zachęcam do wsparcia Toras Workshop, czy to zakupem tych figurek, czy innego gadżetu ich produkcji, czy też kupnem samych plików, bo taka możliwość też istnieje. Załączam linki do mediów autora w opisie. Raz jeszcze bardzo polecam, no bo macie możliwość po prostu wesprzeć polskiego twórcę. Także dziękuję Wam bardzo za poświęconą mi dzisiaj uwagę, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!